Elo, to ja, ucombo dziewięć dziewięć. E, a oto mój e, nowy, e, druga część filmów e, o Yourcrafcie. E, dajemy... Mm, dobra, huge level, żeby daleko nie szukać. Tym razem zauważcie, że nie nagrywam komórką. Wow! Niestety nie nagramy na poprzednim świecie, bo to inny komputer. Okej. No. To klasycznie o, zaczynamy od drzewek. Tylko kilka, potem schodzimy do kopalni, żeby było coś nowego. No, no jeszcze dwa. Kurczę, sadzonka. Teraz schodzimy do naszej kopalni. I za, i za chwilę. Zobaczę. Już mamy węgiel. Z którego się nie da nic praktycznie zrobić, bo służy tylko do kolekcjonowania, z tego co wiem. Czyli nie da się z niego zrobić żadnych pochodni. Zaraz mogę to udowodnić. Już słyszę zombiaka. No, jak widzicie, nie da się zrobić pochodni. Teraz mamy questa, bo musimy zniszczyć spawner z zombiakami, który najwyraźniej jest pod nami, e, bo go wyraźnie widać. Jak pewnie zauważyliście, e, nasze tło się zmienia wraz z tym, jak głęboko zejdziemy. Lapis. Z którego też nie da się nic zrobić.
Wszystkie rudy wykopujemy. Łaja! Rozwalę ten spawner. Zdychaj. Co to było? Nie, nie daruję, to było wkurzenie. Teraz jestem wściekły i groźny. Tak, zdychaj teraz. No, świetnie. Jest złoto. Diament. Hmm. To już wchodzimy na górę. Jeśli będziemy mieli dużo farta, to zrobimy domek dla zombiaka. Zaraz wam pokażę, jak go wykonać. Schodzimy na górę. Schodzimy na górę, Boże. Eee, hmm. Sobie darujemy. Co? Dobra, to będziemy za chwilę kończyć, jak tylko mi się uda stąd wydostać. O, udało się. No, no to e, kończymy. E, dziękuję za e, oglądanie i łapka w górę.